Jak skonfigurować aparat Fujifilm? Tutaj na bazie X T pięć, ale tak naprawdę te same ustawienia można zastosować w innych modelach, nawet w starszych, ale cała seria nowych aparatów jak X H dwa też tutaj świetnie się jakby sprawdzi z tymi ustawieniami. Więc, y, pierwsze ustawienia jakości obrazu. I tutaj wybieramy rozmiar zdjęcia. Ja polecam zostawić trzy do dwóch. Y, też od razu aparat nam pokazuje, ile tych zdjęć będziemy możliwość mieć zrobić. To dotyczy tylko JPEG. To jest jakby wielkość, czyli large, medium, y, i small. I też są różne oczywiście formaty. Ja mam wybrane trzy do dwóch. Jakość zdjęcia. I tu możemy wybrać, czy to ma być sam JPEG, fine, normal, ewentualnie JPEG plus RAW, też JPEG wtedy zwykłej jakości, normalnej lub sam RAW. Ja mam ustawione, e, JPEG plus RAW, bo jakoś JPEGi czasem, na przykład jak robię zdjęcia prywatne czy coś, to w zupełności wystarcza. E, Zapis RAW mam jako, nieskom-, jako skompresowane bezstratnie. W tym przypadku uważam, że jest to najlepszy taki kompromis między wielkością a jakością pliku. Też sporo z tych plików można wyciągnąć. Same skompresowane uważam, że to już jest za bardzo, za duża ta kompresja. Nieskompresowane znowu już zajmują za dużo, więc to jest taki fajny kompromis, skompresowane bezstratnie. E, Symulacja filmu, ja używam Asti i dla mnie ona sprawdza się najlepiej. Wiem, że część osób lubi Classic Chrome, e, i tu oczywiście można sobie dostosować, y, dla siebie. Ja używam Asti, jakoś taki sentyment jeszcze z czasów filmowych. Efekt ziarnistości to mam wyłączone, efekt koloru chromatycznego również wyłączone, to mam wyłączone, efekt wygładzania skóry dosyć ciekawie to działa, więc można sobie przetestować. Ja obecnie mam wyłączone. Balans bieli, używam trybu automatycznego, ewentualnie jeśli chcecie bardziej mieć tutaj taki bliżej bieli, to wtedy jest ten, e, White Balance W, czyli white. Ewentualnie też można sobie wy-, wybrać tutaj na przykład priorytet otoczenia, stworzyć własne presety, wybrać liczbę, czyli na przykład w kelwinach, tutaj już konkretną wartość. Ewentualnie ja też często polecam, jak jesteś na przykład w warunkach takich, że jest światło naturalne, to fajnie się sprawdza dzienne, ewentualnie pochmurne. Nawet jeśli robisz w pomieszczeniach, ale jest światło naturalne, no to w tym przypadku fajnie się sprawdzi. W przypadku światła sztucznego wolę albo ręcznie podać daną wartość, ewentualnie tryb auto, więc to już od Ciebie zależy i tu oczywiście można sobie precyzyjnie ustawić. Fuji raczej działa balans bieli bardzo fajnie, więc polecam to zostawić. Krzywa tonalna, tutaj można sobie zmienić, na przykład polecam na taką lekki S-curve zrobić, czyli minus jeden, minus dwa. Fajnie te wartości się sprawdzają. Kolor mam na zero, wyostrzenie plus jeden, plus dwa fajnie się sprawdza, więc też można sobie tą wartość podnieść. Od razu zaznaczam, że te wartości tutaj, jeśli chodzi o Astię i tutaj też kolory i tę krzywą, ona ma wpływ tylko i wyłącznie na JPEG. RAW i tak potem edytujemy już w postprodukcji. Wysokie tutaj Odszumianie przy wysokim I S O, ja mam na zero, tutaj najlepiej się ta wartość sprawdza. Przejrzystość zero, długa ekspozycja, tu mam jako włączone, tutaj włączone. Przestrzeń koloru, tu polecam zmienić na S R G B, jeśli masz tutaj ustawione Adobe R G B, ze względu na to, że S R G B jest to taki standard branżowy i też jak wysyłamy zdjęcia na przykład czy klientom, czy potem też do naświetlenia, większość maszyn na przykład korzysta z S R G B. Odwzorowanie pikseli tutaj nie zmieniamy, tutaj również bez zmian, tutaj mam automatyczną aktualizację standardowych ustawień, tu mam jako włączone i tutaj bez zmian. Przechodzimy teraz do ustawiania ostrości i obszar ostrości to będzie nam tutaj pokazywało, gdzie nasz punkt się znajduje, więc ja go mam w tym momencie centralnie. Tryb A F i tutaj mam ustawione jako wszystko. Też jest dodatkowy filmik o ustawieniach pracy A F, gdzie już dokładnie wszystko tłumaczę, ale polecam to w ten sposób ustawić. Jako niestandardowe ja mam na trójkę ustawione, wyłączone, obraz punktu A F jako wyłączone. Tutaj punkt ostrości. To polega na tym, że jeśli tę funkcję będziemy mieć wyłączoną i na przykład mamy tutaj punkt ostrości, to jak widać on dochodzi do ścianki. W przypadku, kiedy jest ta opcja włączona, punkt będzie przechodził z jednej strony na drugą. Ja ogólnie wolę mieć tą funkcję jako wyłączoną, ze względu na to, że nie chcę, żeby punkt mi przechodził jakby na drugą stronę, bo wtedy mógłbym stracić jakieś ujęcie. Liczba punktów ostrości, część osób korzysta ze wszystkich, ja wolę te sto siedemnaście, bo wtedy punkt ostrości szybciej mogę tutaj przesunąć. Pre wyłączony, wyświetlacz A F, tu polecam wyłączyć. Aparat z przodu ma diodę, którą sobie doświetla w trakcie, kiedy jest ciemno, ale tu polecam wyłączyć. Wykrywanie twarzy, tu y, najlepiej ustawić wykrywanie lewego oka, potem też wyjaśnię, y, jak ustawić dodatkowo przyciski, żeby było łatwiej. Ustawienia rozpoznawanie obiektu, tu możemy sobie wybrać konkretny, czy to jest ptak, pojazd, pociąg, zwierzę i tak dalej. Ja to mam wyłączone, bo ja fotografuję tylko ludzi. A F M F wyłączone, M F Assist wyłączone. Tu można sobie ustawić na przykład, to jest tak zwany focus peaking, to polecam czerwony wysoki, wtedy dobrze widać te kolory. Ogólnie nie korzystam raczej z obiektywów manualnych, więc mam tą opcję wyłączoną. Podgląd ostrości wyłączony, sprzężenie i obszaru ostrości tu mam jako włączone, ustawienie stałego A F. Tutaj ja ogólnie korzystam z trybu A F C, ale to możemy sobie ustawić tutaj z przodu wajchą, więc mam włączone właśnie jako A F C. Dzięki temu aparat cały czas ustawia ostrość. Skala głębi i ostrości tu mam jako piksel. Priorytet zwolnienia ostrości. I tutaj ja mam ustawione w A F S jako ostrość, w A F C jako zwolniony. Polega to na tym, że dzięki temu aparat cały czas doostrza i wyzwoli zdjęcie, nawet jak nie będzie taka stuprocentowa ostrość. Chodzi o to, żeby nie stracić jakiegoś ujęcia, bo zazwyczaj robimy jedno, dwie klatki, więc w tym przypadku zdjęcie będzie trafione lub prawie trafione, a na tym mi zależy, bo w innym przypadku zdjęcie mogło być całkowicie nieostre, albo mógłbym stracić ten moment, więc wolę mieć tryb zwolnienia i to sprawdza się we wszystkich systemach, nie tylko w Fujifilm. Zakres A F ogranicznik, tu możemy sobie ustawić ograniczenia, w jakich aparat ma pracować. Ja mam to wyłączone, tryb ekranu dotykowego ja mam wyłączony, nie korzystam z jakichś dodatkowych funkcji. Ustawienia drive, tu mam dla trybów, tu możemy sobie u góry na kółku ustawiać tryby, czy to jest pojedyncze zdjęcie, czy bracketing, czy jakaś seria, więc na najszybszą mam ustawione dziesięć klatek, chociaż można dużo więcej, ale uważam, że to jest idealne. Przy wolniejszej, czyli niskiej prędkości mam ustawione pięć klatek. Uważam, że to jest takie odpowiednie. Tryb H D R tu automatycznie, jakichś filtrów nie używam. Fotografowanie wstępne i tutaj mam wyłączone, samowyzwalacz wyłączony, to jako wyłączone, lampa samowyzwalacza, to wtedy z przodu dioda miga, jeśli mamy włączony samowyzwalacz, więc to polecam zostawić. Fotometria, chodzi o pomiar światła, ja mam ustawiony jako multi, uważam, że sprawdza się w dzisiejszych czasach najlepiej ze względu na to, że aparat rozpoznaje, gdzie jest człowiek, stąd nie ma problemu, żeby to naświetlenie było prawidłowe. Teraz przechodzimy do typu migawki i tutaj standardowo jest włączona mechaniczna. Mam jeszcze do wyboru elektroniczną. Działa to tak, że dodatkowo zamiast tak jak w mechanicznej mamy tylko jedną ośmiotysięczną, to przy elektronicznej mamy nawet jedną stuosiemdziesięciotysięczną. Dzięki temu w super mocnym słońcu, szczególnie że do Fuji jest dużo obiektywów plenerowych f jeden dwa, które dają nam dzięki temu fajniejszy bokeh przy tak małej matrycy, stąd wtedy potrzebujemy bardzo krótkich czasów, więc ta jedna ośmiotysięczna przy mechanicznej mogłoby być za mało. Dodatkowo jest możliwość tutaj migawki jakby takiej elektronicznej z pierwszą kurtynką, tą elektroniczną, i tutaj mamy opisane, jak to wygląda, czyli wyższa jakość poniżej jednej dwutysięcznej, najszybsza możliwa to jest jedna ośmiotysięczna. Jest możliwość jakby pomieszania, dzięki temu aparat sam dobiera tutaj, jakie parametry ma jakby złapać, więc w tym przypadku jeśli aparat zdaje sobie sprawę, że będzie za jasno, no to wtedy korzysta z migawki elektronicznej, w przypadku zwykłych czasów to jest z mechanicznej, z, z mechanicznej. I tutaj też jest dodatkowa opcja, że elektroniczna pierwsza kurtynka migawki, a potem już jest mechaniczna. Polega to na tym, że w przypadku aparatów bezlusterkowców jest tak, że matryca jest cały czas otwarta. Tutaj jakby, czyli migawka też jest, czy migawka jest otwarta, że dostęp do matrycy jest tutaj cały czas. Stąd w przypadku mechanicznej jest tak, że aparat musi domknąć, potem otworzyć, jeszcze raz zamknąć, czyli jakby musi zrobić trzy ruchy. W przypadku, kiedy mamy pierwszą migawkę elektroniczną, to aparat już zaczyna rejestrować obraz i tylko potem domyka i otwiera. I to jest wszystko. Stąd jakby zyskujemy ten, no wydaje mi się, że to może mieć bardziej przekładać się na trwałość migawki, bo jeśli chodzi o dźwięk, aparaty Fujifilm są dosyć dobrze wyciszone, więc ja ogólnie polecam przy błyskaniu używać typowo mechanicznej, przy świetle naturalnym można używać elektronicznej, tylko trzeba pamiętać światło naturalne, nawet takie w środku, ale światło naturalne, ale wtedy są jakby, jest taki problem, że może być rolling shutter, czyli jak poruszymy aparatem, to wtedy zdjęcie może być poruszone, stąd warto o tym pamiętać. Jak coś, to na moim YouTubie można znaleźć film wyjaśniający, jak to działa, bo przy świetle sztucznym wtedy może się pojawić banding, czyli takie migotanie, bo te matryce nie są stworzone do typowo tylko pracy na migawce elektronicznej, stąd jest to dosyć istotne, tam wtedy przy świetle sztucznym musi być ten czas zachowany jedna setna sekundy, bo bez tego będzie tak zwany banding, więc ogólnie mechaniczna, w innych przypadkach można korzystać z elektronicznej, to już zależy od ciebie i od typu pracy, jakie, jaką wykonujesz. Tu y, zdjęcia w odstępie czasu to jest interwałometr, czyli możemy sobie ustawić to, ile ma być robione zdjęcie, na przykład jak fotografujemy jakieś krajobrazy, chcemy jakieś poklatkowe ujęcia zrobić. Yy, Interwałowe wygładzanie ekspozycji to można mieć włączone, dzięki temu będzie płynne przejście, jeśli nie ma, jeśli na przykład nie chcemy w trybie manualnym, bo na przykład to będzie zachód słońca, więc to oświetlenie będzie się zmieniało. Tryb priorytetu interwału to mam wyłączone, redukcja migotania standardowo mam wyłączone. Można sobie to włączyć, ale ja tutaj to już trzeba wyczuć, bo jeśli robimy dużo seriami zdjęć, może się zdarzyć na przykład w świetle sztucznym, często w kościele tak jest, jak robimy przysięgę, to może być tak, że jedno zdjęcie będzie jaśniejsze, drugie ciemniejsze, mimo tych samych parametrów, nawet na ustawieniach manualnych. I w tym przypadku jest sytuacja, że LEDy i świetlówki migotają, więc możemy sobie włączyć funkcję, która będzie jakby wyłapywała te momenty, kiedy wszystkie LEDy świecą, ale minusem jest to, że aparat jakby ma lekkie spowolnienie, więc ogólnie mam to wyłączone, ale jeśli zajdzie taka konieczność, to wtedy z tej funkcji korzystam. Tryb stabilizacji obrazu to możemy sobie wyłączyć ciągła stabilizacja lub tylko dla zdjęcia. W tym przypadku ustawię tylko dla zdjęcia, przy fotografowaniu to wystarczy. Ustawienia automatycznego I S O tu możemy mieć jakby trzy predefiniowane. Ja mam ustawione tak, że domyślna czułość to najniższa to jest sto dwadzieścia pięć, maksymalną ustawiłem dwanaście osiemset i minimalny czas naświetlania ustawiłem na jeden dwieście pięćdziesiąt. Uważam, że to jest takie bezpieczne, żeby nie mieć zdjęć poruszonych. Też jeśli coś się dzieje, szybsza akcja, to na przykład na reportażach ślubnych czy chrztów świętych w zupełności wystarcza. Do sesji portretowych również, chyba że mamy dużo ruchu, to wtedy możemy ten czas jeszcze odpowiednio skrócić. Ale fajna opcja, że możemy zapisać sobie kilka trybów i potem jakiś przycisk przypisać do tego, aby można było to szybciej zmieniać. Cyfra to jako wyłączone. Ustawienia funkcji lampy. Tutaj musimy mieć założoną lampę, aby mieć dostęp. Możemy sobie tutaj wtedy zmieniać dodatkowo ustawienia. Tryb blokady tu nie zmieniałem, jest ustawione to standardowe. Tu możemy sobie ustawić tryby filmu. Jak już jesteśmy, to pokażę, jak to wygląda. cztery K pięćdziesiąt klatek, tu polecam nagrywanie wysokiej prędkości, tu możemy sobie ustawić, jeśli chcemy slow motion. Ustawienia nagrywania multimediów to możemy ustawić tutaj na... Tylko teraz włączyłem nagrywanie, więc muszę wyjść z tego okna, bo sprzęża tutaj z moim mikrofonem, więc można sobie ustawić nagrywanie na przykład czy na dwie karty, czy na jedną, więc to jest fajna opcja. Tryb stabilizacji obrazu tu mam I B I S, czyli ta stabilizacja matrycy i ewentualnie jeśli jest w obiektywie, to w obiektywie. Tu możemy jeszcze z cyfrową, no i całkowicie wyłączoną, ale tu ta standardowa się super sprawdza. To mam wyłączone ustawienia dźwięku. Nie będę teraz przechodził, bo zobaczę, może się uda, że nie będzie sprzężało, na szczęście nie. Mikrofon wewnętrzny mam ustawiony na zero. Przy zewnętrznym zauważyłem, że najfajniej jest przy minus dwadzieścia jeden decybeli. Tu reszta bez zmian, filtr wiatru wyłączony, ogranicznik to mam jako włączone, filtr drobnoprzepustowy włączony, słuchawek nie korzystam, więc tutaj już bez zmian. Wskaźnik zapisu ramki, to jest fajne, bo podświetla nam, że w tym momencie mamy nagrywanie, więc mam tą opcję też włączoną. I tu już przechodzimy do ustawień. W ustawieniach użytkownika tu mamy formatowanie karty, więc możemy sobie sformatować gniazdo pierwsze lub drugie. Oczywiście trzeba wcześniej zgrać materiał. Ustawienia obszaru to ustawiamy po prostu czy czas letni i w jakim obszarze się znajdujemy. Data i czas tu możemy skonfigurować. Minusem jest to, że niestety nie da się co do sekundy, tak jak w większości aparatów, ale trzeba po prostu, jeśli mamy dwa aparaty Fuji, równocześnie po prostu wcisnąć OK.
Ewentualnie możemy zrobić tak, że odpalamy sobie na przykład zegar atomowy, to się mówi na, w przeglądarce i fotografujemy każdym aparatem i potem jesteśmy w stanie na bazie tego synchronizować, chociaż ja polecam to zrobić bezpośrednio w aparacie, najlepiej przed każdym zleceniem, czyli jak co tydzień na przykład fotografujemy ślub, to wtedy powinno się przed każdym zleceniem taką synchronizację zrobić, albo jak fotografujemy z drugim aparatem, z drugim fotografem, to warto o tym pamiętać. Różnic czasu, czasu to nas nie interesuje, język polski. Ustawienia mojego menu i tu jest yy, fajna opcja, bo możemy sobie dodać opcje, które chcemy mieć właśnie w naszym yy, menu, więc to, co nam potrzebne i jest taka możliwość dodania, więc anuluję. Można też usunąć elementy, można sobie tam wybrać te najważniejsze, można stworzyć osobne do yy, filmowania, bo tutaj u góry zmieniamy z still, to znaczy z trybu takiego statycznego, fotograficznego na movie. Tu prze, przesuwamy z tyłu kółeczkiem. Wiek baterii, no tutaj możemy sobie sprawdzić, jak nam wygląda nasz, zużycie naszego akumulatora, resetowanie ustawień, wymogi prawne standardowe. Konfiguracja dźwięku. Ja mam standardowo wszystkie dźwięki jakby wyłączone, więc tutaj dajemy na wyłącz. Głośność minutnika to może być, zmiana głośności tutaj wyłączone, wyłączone. Tutaj już bez zmian, bo tam mam standardowo dźwięk wyłączony, czy jakieś ustawianie ostrości, czy coś to mam jako wyłączone. Przechodzimy do ustawień ekranu, yy, widoku i tutaj można sobie ustawić, czy to ma być za pomocą sensora, czy chcemy tu w jakiś sposób decydować. Ja mam to jako sensor, czyli jak tutaj zatkam ekran, no to on wtedy automatycznie się przełącza na tryb wizjera. Jasność E V F mam ustawione na minus jeden, uważam, że to działa najlepiej. Kolor E V F też na minus jeden. Zauważyłem, że to, co widzę na ekranie i na wyświetlaczu, jest wtedy takie najbardziej odpowiednie. W porównaniu do innych aparatów Fuji tu jest troszkę te barwy nie odzwierciedlały tego, co tutaj potem było widoczne podczas obróbki, więc mam także tutaj regulację na B jeden, a R na minus jeden. Jasność tlacza to mam też na minus jeden, kolor również, regulacja koloru L C D to jest ta sama sytuacja, wyświetlanie i tutaj ja nie chcę, żeby po każdym zrobieniu zdjęcia aparat mi wyświetlał dodatkowo zdjęcie, które zrobiłem, bo na bezlusterkowcach jest tak, że widzimy cały czas podgląd tego zdjęcia, stąd uważam, że nie ma takiej potrzeby. Autoobrót tutaj mam włączone, dzięki temu aparat będzie jakby zapisywał pozycję, czy to jest pionowy kadr, czy poziomy. I to jest dosyć ważne, podgląd naświetlania. I to jest istotne, żeby mieć tą opcję włączoną, ze względu na to, że wtedy widzimy to, co jakby jak zdjęcie będzie wyglądało przed zarejestrowanym, czyli widzimy ekspozycję i widzimy też balans bieli. Możemy sobie ustawić tylko podgląd balansu bieli, ewentualnie wyłączyć. Jeśli na przykład używamy fleszy niededykowanych, w tym przypadku trzeba tę opcję wyłączyć, bo inaczej jak na przykład ustawimy parametry, gdzie one są niższe niż ekspozycja, którą mamy, bo chcemy na przykład tło nie doświetlić, w tym przypadku y, musimy tą opcję wyłączyć, żeby coś w ogóle widzieć. Y, naturalny wygląd to mam wyłączone, wspomaganie widoku F-Log, jeśli ktoś w F-Logu filmuje, to polecam. Y, ustawienia poziomu elektronicznego to jest tutaj taka skala, jak widać, jak przechylam aparat, to się włącza, więc to jest to. Jeśli włączymy sobie opcję trzy D, to w trzy D wygląda to tak, że jeszcze łapie mi pochylenie do przodu i na boki. No to już wygląda jak troszkę w myśliwcu, czyli ja korzystam z tego dwa D, uważam, że sprawdza się najlepiej wspomaganie kadru. Tu możemy sobie ustawić, to jest tak zwana siatka, czyli metoda trójpodziału, wtedy łatwiej się kadruje. I tutaj jest autoobrót obrazu. Jeśli tą opcję sobie włączymy, to jeśli zrobimy zdjęcie pionowe, więc jeśli sobie to zdjęcie wyświetlimy, chwilkę trwa niestety, ale jest, to ono będzie przekręcone i przez to jakby tracimy możliwość podglądu całego zdjęcia i musimy je sobie bardzo często na przykład powiększyć. Więc w przypadku, kiedy tą opcję sobie wyłączymy i wejdziemy w podgląd, to w tym momencie zdjęcie jest w poziomie, ale zapisane są w nim informacje o tym, że jest tam jakby to zdjęcie pionowe, ale dzięki temu na ekranie mamy podgląd bardziej tutaj na, na tą fotę, więc ogólnie polecam tutaj mieć to wyłączone, a włączona tylko opcja auto obrót obrazu. Jednostka skali no to metry, tutaj liczba T, ustawienia podświetlenia wyświetlacza to nic nie zmieniałem, tutaj również, to wyłączone, wyłączone, dużych wskaźników tutaj to mam wyłączone, standardowa regulacja kontrastu, informacja o lokalizacji można mieć włączone, chociaż tak naprawdę to nie jest potrzebne. Tło menu to przejrzyste, tu również przejrzyste, więc tutaj bez zmian. I ustawienia dźwigni ostrości, to jest ten joystick tutaj. Ja mam także ciśnięcie powoduje przejście punktu na środek, a przechylenie edytowanie punktu, ale dodatkowo mamy też fajne możliwości, dzięki temu później pokażę. Tutaj bez zmian, ustawienia funkcji F N i to jest dosyć ciekawe i fajne, bo możemy prawie każdy przycisk przypisać pod jakąś funkcję, więc pierwszy tutaj u góry mam jako wykrywanie twarzy, włączone, wyłączone. E, tutaj mamy ustawienia napędu, czyli do autosa. Do góry tutaj na joysticku jest autofokus, po lewo mamy I S O, w prawo balans bieli. Tu tryb wydajnościowy możemy spowodować, że aparat będzie szybciej reagował. Dotykowe tutaj funkcje możemy sobie dodać, ja mam to wyłączone, bo akurat mi to się nie podoba. A L mam ustawione jako przełączanie na oko prawe, lewe, stąd te wcześniejsze ustawienia. Tu mam podgląd naświetlania, czyli ta opcja pod wyglądu, jeśli na przykład nagle zmienimy sobie, założymy lampę i potrzebujemy wyłączyć, albo na przykład, nie wiem, jest tak ciemno, że potrzebujemy mieć ten podgląd, to wtedy tym przyciskiem możemy sobie zmienić. Tutaj mam podgląd ostrości, to jest przycisk Q do quick menu tak zwanego i dodatkowo View Mode, tutaj jest taki przycisk, możemy sobie zmieniać jakby tutaj ręcznie, dzięki temu mamy szybki dostęp do ekranu lub wizjera. Ustawienia funkcji tutaj na obiektywie, jeśli jest jakiś przycisk, tego nie mam. Ustawienia wybieraka to mam jako przycisk F N. Ustawienia pokrętła sterowania, czyli tu możemy sobie przypisać, zmieniać różne ustawienia w zależności od naszych potrzeb. Ja to mam zostawione standardowe. Obsługa spustu migawki to mam jako włączone. Tu kierunek pokręteł możemy zamienić. Migawka. Chodzi o to, czy migawka jakby jest połączona tutaj z autofokusem, więc u mnie jest to włączone.
Rób zdjęcia bez obiektywu i to polecam sobie włączyć tą funkcję ze względu na to, że jeśli będziemy używać jakichś obiektywów manualnych, no to super się sprawdzi i to, co większość fotografów powinna zrobić, fotografowanie bez karty i to jest bardzo istotne, żeby dać off. Dzięki temu yy, nawet jak nie włożysz kart, nie będzie można robić zdjęć. To jest bardzo ważne, bo mogłoby się okazać, że na zleceniu płatnym w pewnym momencie zorientowalibyśmy się, że nie mamy karty włożonej i co wtedy, nie? Więc ja tą funkcję polecam mieć jako wyłączoną, dzięki temu nie możemy fotografować, karty nie są włożone do aparatu. E, ustawienia pokręteł, tego nie zmieniałem, tu jest bez zmian, tryb blokady to też bez zmian, ustawienia, no to tutaj zostaje tak samo, blokada tutaj nie mam nic. Wyłączenie, część osób jakby, ponieważ aparaty chwilę się wybudzają, część osób jakby całkowicie wyłącza, chociaż mi to nie przeszkadza, bo ja często jak aparat, z aparatu wiem, że chwilę nie będę korzystał, to mam jako wyłączone. E, tu fajnie to działa na zwiększonym, nie ukrywam. To zużycie baterii jest troszkę większe, ale warto to poświęcić, ale w tym momencie zostawię jako normalnym. Tu fajnie działa wyświetlacz naprawdę przy tym dwustu, ale też zużycie baterii jest większe, więc to sto klatek w zupełności wystarcza, ale na pewno ten obraz jest fajniejszy przy dwustu, więc to już od Ciebie zależy, jak tam, jeśli chodzi o baterię, czy jest duży zapas. No i tutaj jeśli chodzi o temperatury, ja polecam mieć na wyższą, to bardziej tyczy się nagrywania. Numeracja zdjęć dajemy na ciągła, dzięki temu aparat będzie na bieżąco numerował, bo chodzi o to, że jak włożylibyśmy nowe karty, no to wtedy resetowałby numerowanie, a nam zależy na tym, żeby jednak kontynuował. Edytowanie nazwy pliku, tu polecam wybrać jakąś swoją nazwę, szczególnie jak fotografujemy na dwa aparaty, to na przykład e, załóżmy T dwa A, T dwa B, stąd będziemy wiedzieć wtedy, które, które zdjęcia pochodzą z którego aparatu. E, ustawienia gniazda karty, to jest dosyć istotne, bo tu możemy wybrać sekwencyjny, czyli aparat po zapełnieniu jednej karty będzie zapisywał dopiero na drugą kartę. Kopia zapasowa, czyli aparat zapisuje równocześnie na dwóch kartach i to polecam przy zleceniach płatnych szczególnie. I oddzielne, czyli wtedy jak mamy RAW plus J P E G, to na jednej karcie będzie zapisywany RAW, na drugiej J P E G. Ja mam kopię zapasową. Tutaj można sobie wybrać folder. Informacje o prawach autorskich też polecam sobie tutaj ustawić swoje, tak żeby były na zdjęciach zapisane. Geoznacznikowanie to mam włączone, chociaż nie ma takiego znaczenia. Nie będę podawał ustawień sieci. Oczywiście tutaj aparat jest tak fajnie, że jak ktoś ma Instaxa, to można sobie automatycznie łączyć z tym Instaxem. Jedynie co, to tryb samolotowy mam włączony ze względu na to, że wtedy Wi-Fi i Bluetooth są wyłączone. Dzięki temu nie mamy tutaj większego zapotrzebowania na energię, zawsze dłużej możemy filmować i fotografować. I w moim menu stworzyłem kilka opcji, z których tam najczęściej korzystam i te skróty gdzieś tam mam jeszcze też poukrywane. Typ migawki, redukcja migotania, tryb stabilizacji obrazu, ustawienia auto I S O, ustawienia funkcji lampy, tryb filmu, ustawienia dźwięku i to są ustawienia, z których najbardziej mi tutaj zależy. I dodatkowo tutaj u góry mamy pokrętło, jak korzystam z priorytetu przysłony, czyli w tym przypadku i auto I S O, czyli tu mam na A, tu mam Reguluję sobie przysłonę, tu mam też czasy na A i ewentualnie kółkiem zmieniam lub zwiększam tutaj sobie ekspozycję, jeśli jest za jasno lub, lub za ciemno. I dodatkowo jeśli chodzi o pracę A F, to pokażę dla przykładu. Tutaj mamy tak, że przy punkcie standardowym bez wykrywania twarzy jest w ten sposób, że aparat po prostu możemy sobie ten czujnik przesuwać. Jeśli włączymy wykrywanie twarzy, czyli tym przyciskiem tutaj u góry, to aparat automatycznie znajduje też oko. I przyciskiem A L tutaj u góry możemy sobie też przeskoczyć z jednego oka na, na drugie. I to jest super opcja. Jeśli chcemy inną osobę jakby, żeby aparat śledził, to sobie ustawiamy tutaj i on na bieżąco tutaj będzie korygował. Oczywiście to jest na bazie zdjęcia, więc gdzieś tam mu troszkę wolniej to zajmuje, bo to zdjęcie jest płaskie, ale na prawdziwych ludziach by to było dużo lepsze. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o pracę A F. Możemy sobie wyłączyć rozpoznawanie twarzy i dodatkowo, jeśli sobie tu przesuwamy, możemy kółkiem tutaj u góry zwiększać lub zmniejszać ten punkt. I to jest właśnie fajne, że możemy na strefę przejść z punktu na przykład. Więc naprawdę działa to rewelacyjnie. Więc to są ustawienia. Jeśli masz jakieś podpowiedzi lub jakąś praktykę pod kątem konfiguracji swoich zdjęć, to daj znać. W przypadku, jeśli ten film uważasz za przydatny, to miło mi będzie, jeśli go polubisz i zaobserwujesz ten kanał po więcej. Pozdrawiam, udanych kadrów. Hej, cześć!